Cześć, dzisiaj zapraszam Was do zrobienia razem ze mną kartki wielkanocnej w formacie DL, czyli w rozmiarze 10 na 21 cm. Do jej zrobienia wykorzystałam kolekcję Sunflowers od Scrapandme i zestaw dodatków od Craft O'Clock. Mam też tutaj tekturkę, serwetki i ten napis, one są od CraftUli. Napis jest dodatkowo pocieniowany żółtym i takim różowym tuszem. Są kwiaty z foamiranu, takie a la narcyzy, żonkile. No i jest dużo elementów do wycięcia. Listki, takie bazie, tutaj takie żółte elementy. Całość dodatkowo jest jeszcze pochlapana białą farbką. Także tak się prezentuje karteczka. Jeżeli macie ochotę zobaczyć, jak powstawała, to zapraszam Was do dalszej części filmu. Mam bazy. Tak jak widzicie, mam je w trzech rozmiarach, w kolorze białym i kraftowym. Tutaj mam DL-kę. Oczywiście tych wszystkich baz nie zużyję, bo aż tyle kartek nie będę robiła, ale nie mogłam się zdecydować co do rozmiaru i koloru bazy, także przygotowałam sobie jak na razie właśnie takie bazy. I tutaj mam bazę, którą sama zrobiłam. Ona ma rozmiar 12 na 18 cm. Mam trochę papierów z Basic Booków od Mintaya w takich delikatnych, pastelowych kolorach. Chciałabym, żeby ta kartka była taka właśnie wiosenno-wielkanocna. W takich kolorkach właśnie może żółto-zielonych. Stąd właśnie wybór takich booków. Myślę, że tutaj z tego coś wybiorę. I tutaj taki cieniowany, też bardzo fajne kolory ma. Ten żółty jest fajny. No i Flora Book. Tutaj też ze względu na te tła. W tle oczywiście możecie słyszeć mojego synka. I mam jeszcze kolekcję Sunflowers, fajne żółcie i te deski. Także możliwe, że coś z tej kolekcji też wykorzystam. No i oczywiście nie mogło zabraknąć elementów do wycięcia z zestawu Wiosna od Craft O'Clock. Tutaj są fajne te kaczuszki, króliczki i te pastelowe krasnale też mi się bardzo podobają. Zobaczę, co mi będzie pasować. Mam troszkę tekturek.
Takich typowo wielkanocnych króliczki, napis Alleluja, takie małe pisanki, troszkę rameczek, no i zestaw bazi. I tutaj mam już wycięte te elementy do wycięcia z tego zestawu od Craft O'Clock. Mam też wykrojnik bazie. Może jak mi będzie brakować jakiegoś mniejszego elementu, to właśnie wytnę sobie. I tutaj mam listki, które mi zostały z jakichś poprzednich projektów, które tworzyłam i postanowiłam, że może uda mi się je wykorzystać. Tutaj mam jeszcze kawałek gazy, troszkę wstążek Old Fashion Ribbon, żółto-zielono-białych. No i oczywiście kwiaty z famiranu, takie coś a la narcyzy, takie malutkie, zapchaj dziurki, żółto-różowe. Także tak wyglądają kwiatki. Przygotowałam sobie jeszcze, powiedzmy, zestaw mediów. Mam tusze Archivala w takich kolorach żółty, tutaj taki bardziej złoty, ten teoretycznie jest czerwony i tutaj zielony, bo możliwe, że będę chciała pokolorować te moje tekturki, a najlepiej chyba tuszami. Mam pędzelki do chlapań. Jeżeli pomyślałam sobie, że fajnie by było pochlapać te kartki właśnie takimi kolorami, powiedzmy zielony, żółty, a nie mam farbek tego typu w takich właśnie kolorach, także wyciągnęłam sobie farbki akwarelowe i może pochlapię właśnie tym razem farbkami akwarelowymi, a jak nie będą mi pasować, to wyciągnęłam sobie ten tradycyjny mój kolor biały. No i do tuszowania tekturek wyciągnęłam sobie takie szczoteczki. Oczywiście będzie potrzebny klej. Mam jeszcze przygotowany sizal, być może też go użyję. No i troszkę tektury do dystansowania. No ale tak naprawdę do dystansowania to wszystkiego można użyć, jakichś starych kartonów, kostek dystansowych, co tam macie tak naprawdę. Ja na razie używam resztki tektury, która mi została z jakichś tam projektów. No i oczywiście klej na gorąco do przyklejania kwiatków. Także to by były wszystkie materiały, które sobie przygotowałam. Chyba że coś mi w międzyczasie przyjdzie jeszcze do głowy, to na pewno Wam pokażę w dalszej części filmu. Także zabieramy się do pracy.